Czemu służą te warsztaty?
Te warsztaty są przede wszystkim po to, żeby pokazać, jak można spędzać lato pracowicie, ale chcieliśmy najbardziej udostępnić możliwość przyjazdu do Polski, zobaczenia Polski ludziom ze wschodu. Te warsztaty są nastawione na ludzi z Białorusi, Ukrainy, Rosji. Tak naprawdę wymieniają się ci młodzi ludzie doświadczeniami na temat sztuki, bo każdy ma zupełnie inne doświadczenia. My staramy się pokazać te metody pracy, które stosuje się u nas na uczelniach, ale też wykładowcy, którzy są naprawdę profesjonalistami w swoich dziedzinach, starają się też dowiedzieć czegoś na temat technik stosowanych za granicą. I wydaje mi się, że zarówno wykładowcy, jak i nasi uczestnicy mogą się od siebie uczyć.
W jakim wieku są uczestnicy?
W tym roku mamy taką nowość, bo zdecydowaliśmy, że jeden z warsztatów, warsztat sztuki użytkowej, będzie dla młodszych osób. Zwykle robiliśmy warsztaty dla ludzi pełnoletnich, czyli mniej więcej osiemnaście dwadzieścia sześć lat, to była ta, te dwadzieścia sześć lat to była górna granica, ale w tym roku postanowiliśmy pokazać krzyżową ludziom młodszym, więc ten warsztat sztuki użytkowej to są osoby od piętnastego roku życia.
Co sądzicie o samej idei takich warsztatów?
Znaczy mi się wydaje, że przede wszystkim fajne jest to, że są ludzie z całej Europy, tak?
I think first of all it's very good because it uh, gave the opportunity for young people to come here and to learn something new uh, for free. <laughs> Maybe it's also a plus of this uh, uh, workshop. And actually it's a good opportunity to have a good teacher, to good trainer here. For example, for our teacher is very good and he learned us uh, something new that we uh, didn't do before it.
We work hard really, and um, all our legs and hands hurts. <laughs> So I can show you this <laughs> one, <laughs> and so and so on.
Yeah.
So uh, it's a um, really, really job with uh, each other and um, with um, myself, for example.
I to jest po prostu bardzo rozwijające i później jest w koncepcji tak, że przez cały rok jest co robić, także jest to na pewno bardzo pouczające.
Te warsztaty pozwalają poznać jakieś nowe techniki, co jakby wiąże się z twoim doświadczeniem, które jest wtedy większe.
Że na pewno to się przyda na przyszłość.
Czy na te warsztaty mogą przyjść wszyscy chętni, czy są wysyłane specjalne zaproszenia za jakieś osiągnięcia?
My staramy się, znaczy to jest w ogóle otwarty nabór, ale w czasie tego naboru przesiewamy też ludzi, bo zależy nam na tym, żeby też poziom, który ludzie prezentują, był na tyle wysoki, żeby nikt nie czuł się niekomfortowo. Oczywiście, jeżeli chodzi o te warsztaty dla początkujących, praktycznie każdy mógł wziąć udział w tym warsztacie sztuki użytkowej. To wiąże się też z tym, że ludzie mają, jeżeli rzeczywiście czymś się pasjonują, mają inną wytrzymałość na długotrwałą pracę i rzeczywiście te warsztaty odbywają się bardzo intensywnie, więc nawet jeszcze późno w nocy ludzie siedzą i, i starają się dokończyć swoje prace, a ci początkujący widać, że są jeszcze w innym rytmie, że to jest praca od do, rzeczywiście cieszą się z efektu, więc też jak robimy nabór, to zastanawiamy się, czy osoba już ma jakiś, jakiś kontakt w ogóle z uczelnią jakąś, czy myśli o zdawaniu. To też jest świetna trampolina, żeby profesjonalista ocenił na przykład teczkę, która później będzie składana na uczelnię. Także jest, jest naprawdę bardzo intensywnie i musimy przy naborze też ludzi dobierać z głową, że tak powiem. Znaczy my musimy, ludzie są oczywiście z głową, my musimy nad tym się zastanowić, czy rzeczywiście z, ta, z takimi doświadczeniami, jakie ma osoba zgłaszająca się na warsztat, będzie się tutaj dobrze czuła.
Warsztaty ceramiczne jak co roku w Krzyżowej, część różnych warsztatów artystycznych. My prowadzimy zajęcia, czy ja prowadzę zajęcia razem z Janiną Milinową, która jest moją asystentką. Cała istota warsztatów polega na tym, że wszyscy spotykamy się, realizujemy te same zadania, czy studenci realizują te same zadania, ale, ale też starają się między sobą wymieniać doświadczenia, podpatrywać, co kto jak robi i, i rozmawiać, jak najwięcej rozmawiać.
Idea jest taka, że żeby po prostu jakby kreować i bardzo pobudzać osoby, które przyjeżdżają. Są osoby w bardzo różnym wieku, są osoby, które mają piętnaście lat i są osoby takie jak ja, które praktycznie kończą studia, ale no, główną na, na pewno ideą jest to, żeby zintegrować nas wszystkich, żeby połączyć, żebyśmy się nie dzielili, że ktoś jest starszy i młodszy się go wstydzi, tylko wszyscy mamy być jakby dla siebie kumplami i mamy sobie pomagać wzajemnie, także na pewno też to, że połączenie tych narodowości to dużo daje.
Co dzieje się z tymi wszystkimi pracami, które wykonają młodzi właśnie artyści, tak mogę chyba ich nazwać, na wszystkich warsztatach?
Te prace najpierw pokazujemy tutaj dwudziestego czwartego w tym roku, dwudziestego czwartego lipca, jako taki finał projektu, ale potem te prace są wystawiane i my zazwyczaj rozmawiamy z galeriami i też z akademiami, z których pochodzą nasi prowadzący, żeby można było pokazać je tam. To, co jest, myślę, w tym roku najciekawsze, czyli miejsce, gdzie będzie można zobaczyć pracę, to jest Domek Miedziorytnika, czyli jeden, jedna z małych kamieniczek w rynku niedaleko kościoła Świętej Elżbiety.
No, wszystkie ich dokonania są automatycznie w ich portfolio, no to już niezależnie od tego, gdzie te prace będą, to, to są ich dokonania i na pewno wpisują sobie to, że byli w Krzyżowej i to, co zrealizowali, bo to jest dla nich inne doświadczenie. Natomiast jeśli chodzi o same prace, prace częściowo niektóre są, są wystawiane na jakieś aukcje tutaj w Krzyżowej. Dużo tych obiektów jest tutaj porozrzucanych po całym kompleksie, także jak, jak, jak ktokolwiek przyjedzie do Krzyżowej, wejdzie do, do jakiegokolwiek miejsca w pałacu, to na pewno gdzieś tam zauważy pamiątki po warsztatach ceramicznych.